Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z Gwinta i na początek chciałem tutaj przekazać kilka informacji, więc jeśli tam ktoś już chce przejść do talii, to odsyłam do opisu, gdzie jest spis. Kliknijcie sobie po prostu link z minutą i macie już co chcecie. Ale zachęcam do wysłuchania, no bo to co tworzę jest dla was oczywiście. E, więc w pierwszej kolejności chciałem podziękować za dość sporą jak na taki mały kanał aktywność w komentarzach pod ostatnim filmem. Też pojawiło się kilka wiadomości prywatnych na Discordzie, bardzo miłych, także dziękuję bardzo. Jest to bardzo fajne uczucie, jeśli komuś się podoba to, co robię i daje to dodatkową motywację, także dziękuję wam bardzo. I druga sprawa, mi osobiście na przykład gameplaye ogląda się jakoś przyjemnie, jeśli twórca ma kamerkę i pokazuje twarz. Dlatego ja postanowiłem, gdyż nie mam takiej kamerki, że jeśli dobijecie tutaj sto subskrypcji, to ja od razu kupuję taką kamerkę i już kolejne filmy z moim ryjcem się będą pojawiać. Także podsyłajcie znajomym link do kanału i subskrybujcie, a mordę moją oglądać będziecie. No dobrze, przejdziemy już do talii. Jest to, jak zapewne widzicie w tytule, talia z Arnachadem. Jest to taka hybryda ze scenariuszem. Ogólnie ten scenariusz gramy w dwóch ruchach. Jeśli pamiętacie umiejętność dowódcy Nowe Siły, no to ten scenariusz można było zagrać w jednym ruchu praktycznie, bo gramy scenariusz, tam na cmentarzu mamy myszowora, z myszowora sobie wyciągamy ofiarę dla Frei i wyciągamy drugiego druida jakiegoś, na przykład mówcę klanu, i cały scenariusz się odpala w jednym ruchu wraz z dowódcą i to robiło chyba wtedy pięćdziesiąt punktów <laughs> około z jednym ruchem, także no masakra była. No tu jest mm, założenie podobne, niestety w dwóch ruchach już trzeba to robić, bo zagrywamy sobie mm, scenariusz, no i w kolejnym e, myszowora właśnie w ofiarę dla Frei i tutaj wyciągamy najczęściej, najczęściej kapłana z Falbloda, dlatego ten scenariusz e, na drugą rundę. Ogólnie talia jest pod dwa zero, jeśli właśnie dobierzemy ten scenariusz i myszowora, to spokojnie można grać na dwa zero, bo całkiem spore tempo to robi.
No i dodatkowo ten Arnachad, oczywiście wyciągany z Quena. Tutaj dodatkowe wyciągarki w postaci właśnie mutacji selektywnej, żeby sobie dobrać na przykład tego Vesemira albo tego Quena. No tu z adrenaliną akurat jest sporo jednostek, także coś na pewno można dobrać. Mm. Oneiromancja oczywiście. W zasadzie trzy wyciągarki mamy, tak, bo Oneiro, Quena i tą mutację. Ale założenie jest takie, że pierwszą rundę staramy się grać tego kapłana, przynajmniej jednego, żeby on był na cmentarzu później. I no po prostu wiedźminów, tak? Gram tutaj ten Drakar, jeśli dobierzemy. Mówcę można w sumie. Chociaż z tych mówców można coś tam zamienić, bo ja tak dałem, żeby troszkę pod ten scenariusz były, było tych druidów. No, ale wracając, gramy tutaj właśnie tych wiedźminów, później sobie gramy Leo, Vesemira albo odwrotnie. Także tutaj całkiem fajne punkty to robi na pierwszej rundzie. Oczywiście opancerzenie, które tworzy nam tych wiedźminów obitych już, także tutaj pod mentora, ewentualnie drugiego mentora z lokalizacji. Tutaj troszkę, no to jest jedna kontrolna karta, ta, ten wyciąg z Gigaskorpiona. Oczywiście tu też zadajemy obrażenia takim Wiedźminem, czy, czy tym Wiedźminem Szkoły Niedźwiedzia, czy opancerzeniem. No ale nie aż takie, nie? Także tutaj jest bardziej talia pod wzmacnianie. Oczywiście tu ten Arnachad robi, robi robotę też w kolejnych ruchach, bo już mamy na adrenalinie cztery. Zagrany przez Quena najczęściej. No i później sobie po prostu go wzmacniamy z dowódcy. Yy, także tutaj on ma jeszcze dodatkowo tarczy, czy jeśli jest zagrany z Quena. Na blokadę mamy kontrę. Yy, Mahakamski dwójniak, jeśli by był Nilfgaard. No bo tutaj, mm, jeśli mamy tego Arnachada z tarczą, załóżmy, to przeciwnik raczej chce to w kolejnym jego ruchu coś zrobić z tą kartą, także albo gra Sirocco, albo niszczy, dlatego ta tarcza troszkę tutaj broni przed zniszczeniem, więc jeśli on tego nie wygna, to dopiero w kolejnej turze gramy tego dowódcę. Nie od razu, nie od razu, bo on może nam to wygnać, więc tutaj sporo punktów tracimy. No i chyba tyle tutaj z opisu. Także zapraszam do oglądania, jak to wygląda w praktyce. No dobrze. Coś znalazło. Też Skellige, dobra. Z Eistem pewnie.
Zadarłeś z niewłaściwą czarodziejką.
Na pewno.
Także tutaj Arnachad kontruje fajnie, jeśli on tam później tego użyje. Dobra, jest kapłan, więc tutaj na... Aha, y, zapomniałem powiedzieć, tutaj oczywiście magiczna lampa, żeby pod tego kapłana od razu sobie zagrać. Y, na pewno nie chcę takiej ofiary. Dobra, Vesemir, super. Tu wyciągam Quena. Myślę, że jest fajnie, to mogę zamienić. Dobra, Gedynę, super. E, tutaj mogę mu coś zabić. Coś mu mogę zabić. Hmm. Albo po prostu zamienić, tak, tutaj z mutacji. No dobra, zobaczymy. Na początek ten kapłan. No tutaj staramy się wygrać tą pierwszą, żeby później na, na te dwa zero i lecieć. Okej, jest Drakar. Super, bo gramy opancerzony teraz. Tutaj się wzmocni od razu. I fajne tempo zrobi. Jest łowca, dobra. On to będzie obijał. Dobra, niech obija, bo w sumie chcemy mieć te ranne jednostki, nie? Chcemy mieć te ranne jednostki. Yy. Więc sobie tutaj yy, wezmę Quena i zamienię tego Arnachada. Po prostu.
Jeśli nie będziesz wystarczająco szybki, wiatrak grzmotnie cię kijem.
Dobra, jest rębacz. Nie wiem, czy rębacz, rębacza nie chce zniszczyć raczej. On tu spore punkty zrobi. dziesięć. Yy, dziesięć punktów. Może walnijmy najpierw tego łowcę. W sumie to i tak za dwa. Zobaczymy, co zagra jeszcze później, nie?
To ma takie łapy w kiju, kręci się i macha tymi łapami.
Zobaczymy, co zagra. Okej. Szkoda, że tego Leo nie mam jeszcze. No bo on na pierwszą rundę tutaj fajnie wchodzi. I zablokuje mi coś. Aj, sam mu dałem trochę tutaj tą blokadę. No ale i tak by to zrobił, bo tutaj uderzenie. Więc... Mm.
No dobra, z jednostek mamy rannych sporo, więc myślę, że teraz ten mentor byłby... A nie, bo on adrenalinę ma. Ma adrenalinę trzy. Troszkę komplikuje, bo yy, muszę grać Vesemira teraz sojuszniczą. To się wzmocni o trzy, wejdzie za siedem, tak? Mm. Troszkę źle to rozegrałem, chyba.
Jakie ciała? Jeszcze żywych szukamy, Kramo.
Się wzmocni o trzy, no zawsze to więcej niż... Zawsze to więcej niż... Yy, tutaj o dwa, nie? Wiadomo. No dobra, zagrajmy tego mentora najpierw.
Wróć do twierdzy przed zachodem słońca. Inaczej zamarzniesz.
Ewentualnie mogę użyć tego transu jeszcze bitewnego. Ewentualnie. Myślę, że teraz Vesemir. Myślę, że teraz Vesemir. Jednak użyję tego dowódcy na Drakar. Mam nadzieję, że spasuje. Dobrze, super. Mm, dobra. Talia pod lojalność, w sensie on. Więc tutaj scenariusza nie wygna. Dobra, super, super. No, dobranie naprawdę. Świetne. Więc tutaj mogę wyciągnąć nawet drugiego kapłana z Oneiro. W sumie nie mam czego zamieniać tu, bo w sumie nie mam czego zamienić. Albo Berengara, tak, bo tutaj Berengar robi dziesięć, także myślę, że tu Berengar będzie k. No dobra, zakończmy wymianę i lecimy dwa zero.
Sięgajcie, gdzie wzrok nie sięga.
Też można sobie tutaj wyrobić tą przewagę, nie? I spasować ewentualnie tym scenariuszem. No, ja mam też krócej matki, więc te cztery punkty mniej są.
Niech nasze bogowie mają w opiece.
Hmm, więc robimy tak. Ofiara dla Frei.
Tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak.
Modron Freya jest cierpliwa, ale zniewag nie wybacza.
Mm. Myślę, że tak.
Przyjmij nasze ofiary.
No dobrze. No są to dwadzieścia pięć punktów, jest tak. Takie zagranie. I tu już mogę pasować w zasadzie.
Wróg na horyzoncie!
Ale też mogę wyciągnąć Arnachada. Hmm. Dajmy sobie z tej strony. Tutaj tak. Niestety tarczy zbije.
Siła nie kryje się w stali, chłopcze.
Ale hmm,
Ciało jest silniejsze.
jeśli zagra teraz Eista, no to ja go niszczę też. Hmm, przegrana spokojnie. Jest pięć, sześć.
Porąbię cię na kawałki, ty przebrzydła maszkaro.
Eista niszczę i tak jeszcze. Dlatego tutaj yy, jeszcze, żeby te dwa punkty może jakoś ugryźć. Myślę.
Ruszysz się wreszcie, czy wolisz tak sterczeć i krwawić?
Jeszcze, żeby te dwa punkty ugryźć na tym Arnachadzie, bo on szóstki nie zagra. Aj, kurde. Z herki dupnął. Ajajaj. No dobra, ale coś tam zadam, nie? Okej, zagrywa tak. Skjordal.
To nie, bogów morza tak się nie godzi!
Ech, no dobra. On mi to przebija, tak? On mi Eistem to przebija. Nie wiem, czy nie spasować tego tak szczerze, bo tutaj robię jeden punkt. Że spasuję. Dobrze. Ma jeszcze... Yy,
Skellige i Cintra stoją razem.
ma jeszcze Haralda, tak? On crate.
Las mój miecz ściął trzy głowy.
Za jednym ciosem!
No tu mamy Last Say'a też. Mam nadzieję, że dobiorę tutaj tego szkoły żmii. Mhm. Dobra, jest kapłan z Falbloda. Tego bym nie chciał i tego bym nie chciał. Dobra, wzmocnienie o pięć, nie jest źle. Tutaj Leo wejdzie za mniej raczej. Tak, za mniej. Tutaj Berengar za więcej wejdzie.
Domy spalić! Trzeba wyciąć!
On już zagrał dwóch. Yy... Tak, dwóch zagrał. Więc ja tu mogę zagrać nawet tego kapłana. Tak po prostu, żeby stał.
Rozpal nasze trzewia!
No jeśli w to uderzy, no to... A, kurde, o tym nie pomyślałem. A mówiłem o Haraldzie, no.
Dawać, łajzy! Wyśpijcie się po śmierci!
Zaspany jestem jeszcze chyba. Ech.
Córki wykraść!
No dobra, trudno.
Te wszystkie piruety to nie dla mnie.
Tutaj ten Mahakamski pod koniec bardziej, nie? On mi to uderzy. Ja od razu sobie uleczę to, żeby już nie tracić tych punktów.
Dasz drugie tyle i po problemie.
Oj, nie wiem, czy mu to przebije. Chociaż ten Berengar może. No dobra, Morgwark jakoś nie wchodzi za dużo.
Wzywacie bogów? Oni mi nie straszą!
Eee, to sobie wzmocnimy teraz. Jeszcze tutaj leczońsko z dowódcy. Dodatkowe, okej. No i proszę bardzo. I tutaj Berengar wchodzi jak w masełko i jest wygrana.
Czy rozumiesz chociaż słowo z tego, co mówię?
E, także zamysł jest na dwie rundy, ale no jak widać czasem te karty po prostu nie uda się dobrać, no jak to w gwincie. Mm. Ja miał ten Drakar, tak, uderzył w tarczę w Arnachada, więc troszkę punktów już stracił. E, no ale mimo wszystko talia jest naprawdę bardzo fajna.
No, no ja tu M M R wbijam trochę innymi frakcjami. Właśnie tym słoniem teraz całkiem fajnie tam leci. No ale myślę, że da się tym Skellige wbić też całkiem spore te, to M M R. No ja w tym sezonie Skellige nie grałem też sporo, jak widać. Yy... No okej. Myślę, że to było na tyle. Yy, więc dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji i o tej kamerce, o której mówiłem na początku, więc tam podsyłajcie znajomym link. Jeszcze raz tutaj przypominam. No i dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.